Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Miłość jest prawdą. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Uczeni w prawie i faryzeusze wydali wyrok. Jezus stał się zbyt popularny i wpływowy. Zagrażał ich pozycji społecznej. Nieraz demaskował ich obłudę i fałszywą moralność, w której skrupulatne wypełnianie przepisów prawa nie wypływało z głębi serca kochającego Boga. Podburzony tłum wydał wyrok, bo ktoś powiedział, że należy zabić Nazarejczyka. A w tłumie nie trzeba przecież samemu podejmować decyzji, opowiadać się za prawdą. Zawsze zrobi to ktoś inny. W tłumie łatwiej jest krzyczeć, jak wszyscy, że niewinny jest winien, a zbrodniarz to anioł. Piłat wydał wyrok? Przecież umył ręce na znak, że nie ponosi odpowiedzialności za wyrok skazujący. Woda obmyła jednak tylko ręce. W duszy pozostało znamię decyzji o utrzymaniu posady za cenę śmierci niewinnego. A Jezus stał pokorny, bo znał prawdę swojej miłości. Nie zazdrościł wpływów, nie chwalił się dobrem, które czynił, nie wynosił się swoją królewską godnością. Jezu niesłusznie skazany, naucz mnie, że miłość nawet wobec kłamliwych oskarżycieli nie zazdrości, nie przechwala się, nie jest zarozumiała. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż. Miłość wszystko okrywa milczeniem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus przyjmuje krzyż. Zwykły, ciężki, szorstki, twardy, jak miłość, która nie jest przelotna, tylko na chwilę, tylko dla przyjemności. Jak miłość w zdrowiu i chorobie, w dobrej i złej doli, aż do śmierci. Jezus krzyż przyjmuje i mówi: tak kocham, wiernie i bez sprzeciwów, nawet wtedy, gdy boli.
On krzyża nie zrzuca na cudze ramiona, lecz w milczeniu bierze go na siebie. Chce mieć w nim pełny udział, bo nie ten kocha prawdziwie, kto jest krzykliwym widzem miłości, a w trudnej chwili może ją wyłączyć. Miłość krzyża się nie boi, bo krzyż to jej drugie imię. Jezu, z cichą zgodą krzyż przyjmujący, rozpal w nas miłość, która wszystko okrywa milczeniem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Miłość wszystkiemu ufa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus podjął krzyż, ruszył drogą ku Golgocie, lecz nie uszedł daleko, upadł. Schylił się tak boleśnie, aby podnieść z ziemi wszystkie miłości leżące na bruku. Miłości porzucone, ostygłe, miłości chore i ślepe, miłości skrzywdzone i te krzywdzące, miłości zniewalające i okrutne przez zazdrość. Jezus nie brzydzi się żadną z nich. Wszystkie przytula do krzyża i podnosi z ziemi. W każdej niedoskonałej miłości jest przecież jakaś tęsknota, aby być tą jedyną, prawdziwą do końca. Jezus zbiera wszystkie te tęsknoty, podnosi z szacunkiem jak okruchy chleba. Powstaje z krzyżem pełnym ułomnych ludzkich miłości, bo chce je obmyć i uzdrowić. Chce je zanurzyć w źródle, które tryska z jego serca. Miłość na Golgocie zwycięży, a w niej zwycięży każdy okruch miłości, w którą człowiek wierzy. Jezu, Królu miłości, nawet w porażce niosę do Ciebie moją chorą miłość, bo miłość wszystkiemu ufa. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Miłość wszystko przetrzyma. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Któż lepiej nauczy miłości niż matka? Jezus spełnia na krzyżowej drodze tę miłość, której mistrzynią była mu na ziemi Maryja. Stąd komunia serc, stąd miłość aż do krzyża, do krwi. Zjednoczenie matki i syna w cierpieniu opiera się na ogromnym szacunku. Maryja cierpi z synem, chciałaby mu odjąć bólu, lecz szanuje prawo syna do cierpienia. Godzi się z wolą Bożą, która przewidziała mękę i śmierć Jezusa dla zbawienia świata. Matka jest obecna przy cierpiącym synu. W tej miłującej obecności dojrzewa owoc zbawienia. Trudno zgodzić się na cierpienie kogoś bliskiego. Robimy wszystko, aby oddalić od niego ból. I tak trzeba. Bywają jednak cierpienia, do których każdy ma prawo, bo bez nich nie dojrzeje, nie zrozumie, nie wzrośnie. Wtedy trzeba zgodzić się na nie i miłującą obecnością towarzyszyć cierpiącemu, aż dojrzeje w nim owoc zbawienia. Jezu, nie proszę, byś mnie i moim bliskim ujął koniecznego cierpienia. Proszę o miłość, która wszystko przetrzyma. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga Jezusowi dźwigać krzyż. Miłość jest szlachetna. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Szymon z Cyreny nie planował udziału w pochodzie skazańców. Trzeba było go aż zmusić, aby pomógł Jezusowi. Trudno się dziwić, bo któż chciałby pomagać zbrodniarzowi? Czy Szymon wiedział, że Jezus jest niewinny? Może bał się, że ludzkie języki na zawsze połączą go z tym skazańcem. Czy wolno pomagać złoczyńcy, świadczyć miłość krzywdzicielowi? A może ten, komu wahamy się pomóc, bo został okrzyknięty winowajcą, w rzeczywistości jest ofiarą, jak Jezus? Jakiego przymuszenia potrzeba, aby zdobyć się na dobro?
Jezu, nie chcę rozsądzać, kto winien, a kto nie. Abym nie bał się kochać odrzuconych, rozpal we mnie miłość, która jest szlachetna. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Miłość nie szuka siebie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Weronika ujrzała człowieka, który cierpi. Nie dbając o własne bezpieczeństwo, chustą odważnej miłości otarła twarz Jezusowi. Miłość żyje, kiedy jest wyrażana, kiedy jest okazywana odważnie. Miłość zawsze prowadzi od siebie do drugiej osoby, zawsze jest darem z siebie. Nigdy nie przywłaszcza sobie prawa do kogoś. Miłość odważna w okazywaniu maluje w sercu oblicze osoby kochanej, jak twarz Jezusa utrwaliła się na chuście Weroniki. Bóg nosi w swoim sercu oblicze ludzkości. Umiłował nas przecież odważnie, aż do krzyża swojego Syna, aż do Jego śmierci. Jezu, który nosisz w sercu moje oblicze, naucz mnie odwagi Weroniki, naucz mnie miłości, która nie szuka siebie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja siódma. Drugi upadek. Miłość jest cierpliwa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus znowu upada, lecz także kolejny raz powstaje. Ile upadków, tyle podźwignięć z ziemi. Ile porażek, tyle decyzji, aby iść dalej. Ile zagubień, tyle powrotów. Skąd brać siły do takiego życia? Tylko miłość jest wystarczająco cierpliwa. Ona nie notuje ilości popełnionych błędów, ani nie określa limitu powrotów. Taką miłością kocha nas Bóg.
Jezus, powstający z kolejnego upadku, uczy także cierpliwej miłości do siebie samego. Choć upadam, nie jestem przecież swoim upadkiem. Zawsze mogę powstać, zawrócić, iść dalej. Bóg daje mi łaskę, bym powstał. Zawsze daje mi kolejną szansę. Dlaczego więc sam sobie miałbym tej szansy odmówić? Jezu, wytrwały w powstawaniu, wlej we mnie wiarę w miłość Boga, który zawsze przygarnia powracających. Pomóż mi tak kochać siebie samego, bym nigdy nie odbierał sobie prawa do powstania z kolejnego upadku. Przecież miłość jest cierpliwa. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Miłość nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz raduje się prawdą. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus spotkał na drodze krzyżowej kobiety, które płakały nad dokonującą się niesprawiedliwością. Współczuły skazańcowi i Jezus z pewnością docenił ten odruch ludzkiej solidarności. Jednak samo współczucie nie jest jeszcze miłością. Nie ten kocha prawdziwie, kto tylko łzy wylewa. Miłość cierpi z powodu niesprawiedliwości, lecz jednocześnie prowadzi do prawdy, która wyzwala. Miłość szuka prawdziwego dobra, nie samej tylko pociechy. Jezus podczas swej męki okazuje płaczącym kobietom miłość, która jest prawdą. Mówi, że należy płakać nad ubóstwem własnego serca, wylewać łzy skruchy nad życiem, które nie dostrzega prawdy o sobie, współczuć nędzy, która wzrusza się losem biedaków, by uciec od poznania stanu własnej duszy. Jezu kochający człowieka prawdziwie, daj memu sercu oczy patrzące z miłością, która nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz raduje się prawdą. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Trzeci upadek. Miłość nigdy nie ustaje. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kolejny upadek Jezusa. Kolejna bolesna porażka. Oto leży na ziemi zdruzgotany miłością, lecz niezniechęcony. Trudna jest miłość wierna, chwila po chwili. Ciężka jest miłość nieodwzajemniona. Zniechęca bardzo miłość samotna. Powala na ziemię miłość zraniona. Jezus upadając nie ginie jednak pod ciężarem krzyża. Miłość przywiodła go na drogę krzyżową i miłość staje się siłą, aby mógł dojść na Golgotę. Ta sama miłość, która druzgocze, czyni go mocnym, aby pójść dalej. Jezus powstaje właśnie dlatego, że kocha i idzie, by ukochać do końca. Jezu, pomóż mi w zniechęceniach czerpać siłę z miłości, która nigdy nie ustaje. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Miłość nie postępuje nieprzyzwoicie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Na szczycie Golgoty Jezus dopełnia swojej ofiary. Żołnierze zdzierają z Niego szaty. Nadszedł czas, aby na ołtarzu miłości złożyć nawet ludzką godność i wyzbyć się prawa do czci przynależnej każdemu. Jezus godzi się na to, bo chce odkupić wszystkie grzechy i krzywdy świata. Bierze więc na siebie każdy brak miłości i szacunku, każdą podeptaną godność. One właśnie są haniebną nagością ludzkości. Zaradzić jej może jedynie miłość, czysty dar z siebie. Jezus oddaje siebie do końca, aby okryć tę nagość świata, bo miłość przywraca utraconą godność. Jezu, obrońco naszego człowieczeństwa, niech wszyscy ludzie uwierzą, że miłość nie postępuje nieprzyzwoicie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Miłość nie wybucha gniewem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus pozwala przybić się do krzyża. Nie dochodzi swoich praw, nie buntuje się, nie przeklina swoich krzywdzicieli. Miłość pozwala się ukrzyżować, bo wierzy w swoje ostateczne zwycięstwo. Cierpienie odbiera nam siły. Stajemy się rozdrażnieni, łatwo nas zdenerwować. Ból przybijanego do krzyża Jezusa, który nie pała nienawiścią do oprawców, zmusza nas do postawienia sobie pytania: skąd Jezus bierze siły, by tak znosić cierpienie? Odpowiedź jest wciąż ta sama: bo kocha. Miłość daje mu siły, aby bez buntu przyjąć cierpienie. Miłość także do tych, którzy go krzyżują. W miłości nie ma pragnienia zemsty, odwetu. Jezu, pokorny w czasie krzyżowania, niechaj cierpiący odnajdują siłę w miłości, która nie wybucha gniewem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dwunasta. Śmierć Pana Jezusa. Miłość wszystkiemu wierzy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus umiera na krzyżu. Zawieszony nad ziemią jako wyklęty z ludzkiego rodu i jeszcze nie w niebie, bo śmierć zwleka. Pomiędzy ziemią a niebem samotny. Już wszystko dokonał, aby przekonać świat o miłości Ojca. Wszystko już ofiarował. Uniżenie Boga, gdy stał się człowiekiem, życie wypełnione głoszeniem dobrej nowiny, swoje ciało i krew w wieczerniku i podczas męki, matkę swoją. Teraz także oddaje własnego ducha, składając go w ręce Ojca dla życia każdego człowieka. Jezus jest hojnym dawcą, nie liczy się z kosztami. Rozdaje swoją miłość bez żyrantów, bez poręczeń majątkowych. Bóg kocha za darmo i wierzy w człowieka, że przyjmie tę miłość, że tę miłość pokocha.
Jezu umierający, pomóż mi przyjąć dar Twego zbawienia. Niech spełni się miłość, która wszystkiemu wierzy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzynasta. Jezus zdjęty z krzyża. Miłość nie liczy doznanych krzywd. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Ciało Jezusa zdjęto z krzyża i oddano Matce. Maryja, tuląc martwego Syna, dopełnia tak wypowiedziany kiedyś w Nazarecie. Niech mi się stanie według Twego słowa, służebnica Pańska w zwiastowaniu, służebnica Pańska wobec śmierci Syna, zawsze zachowująca w swym sercu Boże dzieła, te radosne i te bolesne, zachowująca w sercu bez prowadzenia rachunku swoich zasług i boleści, rozważająca je w swoim sercu, bez pychy z powodu swojego wyniesienia i bez upominania się o wynagrodzenie za cierpienia. Miłość nie prowadzi rachunkowości, zawsze jest dawaniem. Matko nad zwłokami Syna, niechaj bez zastrzeżeń przyjmę prawdę, że miłość nie liczy doznanych krzywd. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czternasta. Jezus do grobu złożony. Miłość potrafi oczekiwać. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Ciało martwego Jezusa namaszczono niedokładnie i pogrzebano w pośpiechu. Zatoczony na wejście do grobu kamień zakończył długą mękę i krótki pogrzeb. Taki koniec drogi Jezusa ujrzały ludzkie oczy. Ale oczy człowieka nie widzą dokładnie, dostrzegają jedynie skrawek rzeczywistości, nie są w stanie uchwycić doskonałości. Bóg w grobie. Absurd, który był rzeczywistością. Bóg w grobie. Absurd, który jest wykrzyknikiem. Uważaj, człowieku, nie wszystko rozumiesz, nie dostrzegasz wszystkiego.
Życie wielokrotnie stawia nas wobec takich wykrzykników. Śmierć dziecka, cierpienie niewinnych. Tylko miłość, która umie czekać, będzie świadkiem zmartwychwstania. Tylko miłość, która umie czekać, pozna prawdę o rzeczach niepojętych i wydarzeniach niezrozumiałych. Bóg w grobie to jeszcze nie koniec. Jezu, tajemnico skalnej pieczary, daj mi miłość większą od niedowidzenia mej wiary, bo kiedy nadejdzie to, co doskonałe, zaniknie to, co częściowe. Teraz widzimy jak w zwierciadle, niewyraźnie. Potem będziemy oglądać twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, potem poznam tak, jak sam zostałem poznany. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Panie Jezu, rozważanie Twojej męki i śmierci jest zawsze szkołą miłości. Pomóż mi do niej dorastać, pomóż mi wierzyć i odczuć, że to z miłości do mnie oddałeś swoje życie. Napełnij mnie nadzieją, że odwieczna miłość Trójcy Świętej stanie się moim udziałem w wieczności. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją miłość. Chcę odpowiedzieć na nią miłością i chcę pamiętać, że teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. A potem w wieczności pozostanie już tylko miłość.